Janusz Krauze urodził się w 1936 roku w Poznaniu. Ukończył Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych w Zakopanem w okresie jego największej świetności, kiedy dyrektorem szkoły był wybitny rzeźbiarz i pedagog Antoni Kenar, a w gronie nauczycieli spotkać można było Władysława Hasiora czy Tadeusza Brzozowskiego. W roku 1963 obronił dyplom na Wydziale Rzeźby Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie w pracowni profesora Mariana Wnuka. Mieszkał i pracował w Gorlicach. Był artystą o dużym dorobku twórczym, autorem pomnika Kazimierza Pułaskiego i Wojciecha Biechońskiego w Parku Miejskim, pomnika Rozstrzelani postaci Mieszczki przy studni na rynku w Gorlicach, pomnika Macierzyństwo w Ciechocinku, płaskorzeźby Sztandar w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie, ołtarza i Drogi Krzyżowej w kościele w Gliniku Mariampolskim, Biuropisy Polskiej. Uczestniczył w wielu prestiżowych konkursach rzeźbiarskich, m.in. Portret w Paryżu w 1937 roku, pomnik Chopina w Londynie 74, Środowisko w Oslo 95, Sport w sztuce, Barcelona 72.
Brał udział w wielu wystawach zbiorowych i indywidualnych w kraju i za granicą. W czerwcu 2008 roku otrzymał nagrodę Ministra Kultury i Sztuki za całokształt pracy twórczej. Zmarł 7 października 2016 roku.
Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło powitać Państwa na wystawie naszego taty i męża mojej mamy. W dalszym ciągu on jest z nami, bardzo żywy. Na temat jego sztuki nie ma co gadać, bo jak sam ojciec mówił, wszystkie opowieści o sztuce to jest jakaś śmieszna literatura, sztuka się powinna sama bronić, więc jak nas trochę, nie wiem, stanie nam skóra na głowie, oglądając coś pięknego, czy zaboli brzuch, to jest to chyba jakaś wykładnia tego, że odbieramy ją, że to, co chciał nam przekazać, jest na tyle mocne, że to czujemy. Był cudownym człowiekiem, strasznie jest nam go brak. Dużo się od niego nauczyliśmy i wydaje mi się, nauczyłyśmy z moją <laughs> siostrą i wydaje mi się, że to jest dziwne, ale im dłużej go nie ma, tym bardziej pewne prawdy, które chciał nam przekazać, stają się jasne. Coraz bardziej jasne. Nie będę długo gadała, tata pewnie już by mi przerwał gromkimi brawami. <laughs> Zapraszam do oglądania. Dziękuję Państwu bardzo.
Kłania się należy.
W szpitalu starym, gdzie tam obecnie jest psychiatria, jest rehabilitacja, to w tej kaplicy rzeźby to są właśnie pana Krauzego. Przez tą sztukę chciał pokazać, że w tym, co nas otacza, jest zakodowany człowiek. I bez takich jak pan Krauze, jak pan Toll, to byłyby w pewnym sensie taką pustynią kulturalną. To jest coś, co nigdy nie przeminie. Ten świat jest jakimś projektem. Nie ma niczego, co się pojawia bez projektu. Artyści jak gdyby pokazują ten projekt, który jest w tym świecie i przyrodzie, żebyśmy mogli się nim zachwycać. Jeszcze raz składam wielki szacunek, podziękowanie rodzinie i panu Krauzemu, który już odszedł w inny wymiar, ale zostawił nieprzemijający ślad w Gorlicach.
Proszę Państwa, ta wystawa mogła się odbyć dzięki wspaniałomyślności posiadaczy rzeźb Janusza Krauze. Okazuje się, że Janusz wykonał tyle rzeźb, że nikt nie jest w stanie teraz dociec, gdzie one są. Okazuje się, że bardzo wiele jeszcze tych rzeźb jest w Gorlicach. Myśmy dokonali takiego wyboru. Tu jest 32 rzeźby i dwie płaskorzeźby. No ale w miarę, powiedzmy, rozszerzania wieści się o tej wystawie okazuje się, że no, gdzieś pojawiają się kolejne, prawda. Myślę, że warto byłoby dla potomności skatalogować. Mam nadzieję, że ta wystawa i ten katalog, który powstał z tej okazji, będzie pretekstem do tego, żebyśmy spisali, gdzie te rzeźby są i ile ich jest chociażby w Gorlicach. Mam nadzieję, że rodzina też się w to zaangażuje, no bo tak szczerze mówiąc, Janusz za bardzo <laughs> nie dbał o to. No, dla niego to nie było takie istotne, gdzie i tak dalej. Ważne było, że jeżeli komuś ofiarowywał i ten ktoś się cieszył i to było dla niego najistotniejsze. Wczoraj zadzwonił do mnie pracownik Urzędu Miasta w Gorlicach z informacją, że słynna Tereska, ta baba, wróci na rynek. Wróci na rynek w przyszłym roku. Jest już projekt posadowienia jej z powrotem. Był to też nasz wniosek. Wiem, że rodzina nie bardzo jest zachwycona, bo im się bardziej podoba na tym maślanym rynku. To bliżej było, tak. Ale ja myślę, że ta baba powinna być na rynku, bo ona tam stała już od tylu lat, wszyscy się przyzwyczaili. I ona jak gdyby podkreślała ten charakter rynku, który był taki właśnie targowy rynek z tymi wozami, gdzie sprzedawano po prostu żywność. Jest to wspaniała okazja, żeby go po prostu przypomnieć. No, zawsze był na każdej wystawie, zawsze jakiś dowcip powiedział, było z Januszem było wesoło. Rodzina postarała się, aby Państwa podjąć i czymś ciepłym, czymś słodkim, w związku z czym od razu zapraszam wszystkich Państwa do dworku na filiżankę, powiedzmy, kawy czy herbaty. I myślę, że tam będzie okazja, żeby tam jest ciepło, żeby sobie powspominać. Dziękuję bardzo.